Przed chwilą spytałam czata GPT, jaka jest różnica między hiszpańskim sernikiem a polskim sernikiem a hiszpańskim tarta de queso. I tutaj mam przed sobą porównanie, które napisał ChatGPT. A więc polski sernik, głównym składnikiem jest twaróg, który nadaje mu gęstą, kremową teksturę. Do ciasta dodaje się zazwyczaj jajka, cukier, masło, mąkę oraz aromaty, takie jak wanilia czy cytryny. Natomiast tarta de queso w Hiszpanii używa się głównie serów kremowych, takich jak queso crema, czyli na przykład Philadelphia, takie serki śmietankowe, które nadają twardą, gładką i mniej ziarnistą konsystencję w porównaniu do polskiego sernika. To jest więc jedna już różnica. Konsystencja. Polski sernik ma bardziej zwartą, gęstą strukturę z wyczuwalnymi drobienkami twarogu. Tarta de queso jest zazwyczaj bardziej kremowa i gładka, o konsystencji przypominającej budyń czy mus.